Cześć, w dzisiejszym odcinku sobie spróbujemy racji żywnościowej amerykańskiej MRE Menu 3. Jest to jednoposiłkowa racja i naszym głównym daniem będzie tutaj kurczak z makaronem i warzywami w sosie. Czyli najpierw już jest otwarte oczywiście i zobaczymy sobie, co jest w środku. Tutaj mamy paczkę z dodatkami, to później. Wszystko jest otwarte, żeby nie tracić czasu na filmie. I mamy główną paczkę z całą racją. Po pierwsze, to co już jest wyjęte, są skitlesy, cała paczuszka. Dalej mamy napój tropikalny, ostry sos do tego kurczaka, masło orzechowe, jakiś taki dżem jabłkowy, niedokładnie wiem co to. Mamy krakersy, jest samo główne danie. Mamy też podgrzewacz chemiczny, torebkę na wodę i taki mus jabłkowy z pire malinowym. A w paczuszce z dodatkami mamy cukier, zapałki, papier toaletowy, kawę, sól, śmietankę do kawy, gumy do żucia i chusteczkę mokrą. Sprawdźmy sobie jeszcze najpierw, jak te zapałki się palą. To są takie zapałki typu książeczka, papierowe. Wyglądają tak. Ile ich tu mamy? Jest ich 20. No i sprawdźmy, jak się palą. Są one z papieru, więc nie będą się na pewno paliły tak długo jak zwykłe drewniane. No ale widzimy, że płomień jest i na pewno jakieś tam paliwko czy cokolwiek chcemy, uda nam się od nich zapalić. Czyli jesteśmy tu z powrotem i teraz będziemy próbować, jak nasze dania będą smakować. W zasadzie jedno danie i dodatki. Jest tutaj ten podgrzewacz chemiczny i do jego użycia trzeba oderwać górę i tak dalej, i napełnić wodą. Pierwszy raz tego używam, także może popełnię jakiś straszliwy błąd. I jednocześnie można robić w tym napój. Jak to wygląda? Jest to różowy proszek. Pachnie bardzo dziwnie, jakby wszystkimi najsłodszymi cukierkami połączonymi.
Oczywiście rozsypałem go wszędzie dookoła, ale nie szkodzi. No dobrze, napój jest już tu zrobiony. Będzie włożony do tego podgrzewacza chemicznego, tylko najpierw trzeba go uruchomić, wlewając trochę wody. I później zawinę w to rację i całość trzeba będzie złapać do tego i gdzieś postawić. No i teraz ten podgrzewacz tutaj zaczyna działać. Niestety napój i danie się nie zmieściły w tym rękawie, w którym miały się zmieścić. Dlatego leżą tak po prostu jedno nad drugim i podejrzewam, że podgrzeje się w miarę dobrze, bo w końcu nie musi mieć to 1000 stopni. Tutaj jeszcze talerzyk gotowy. I teraz wracamy spróbować jakichś tam dodatkowych rzeczy, kiedy to się podgrzewa. No i mamy talerzyk i krakersy. No i według tych niby linii, które nie działają oczywiście, podzielę te krakersy jakoś i spróbujemy obu dodatków. Może najpierw na sucho. Smakuje tak, jakbyśmy jedli mąkę z wodą. Tak naprawdę ani słodkie, ani słone, ale nie ma w nich nic złego. Ale że mamy dodatki, to próbujemy dodatków. Najpierw masło orzechowe. No i wygląda jak standardowe masło orzechowe, takie dość gęste. Próbujemy. Strasznie to suche, ale naprawdę, naprawdę dobre. To masło takie raczej słodkie niż słone, no ale można by się tym żywić. Jakiś dżem jabłkowy. Czy co to jest? O, ciekawie to wygląda, bo to na pewno nie jest dżem w takim razie. To się nazywa żelek. I się trzęsie i jest prawie że płynne, no ale próbujemy. Raczej dodaje po prostu słodkiego smaku. Nie szczególnie czuć jakiekolwiek jabłko w tym. No i oczywiście skitlesy, które są słodkimi, takimi miękkimi cukierkami o smaku owoców. Już chciałem szykować się do głównego dania, ale mi się przypomniało, że jeszcze jest tutaj ten taki mus jabłkowy. Jego też trzeba będzie spróbować. Jedna taka uwaga, że wszystko jest tutaj kompletnie przesłodzone. Nawet masło orzechowe było posłodzone, co wydaje mi się trochę bezsensowne. No ten żelek jabłkowy na krakersach to nic szczególnego, w zasadzie po prostu coś słodkiego. A smakuje to dziwnie, jak połączenie takiego chińskiego plastiku, prawdopodobnie z powodu leżenia w tym opakowaniu przez długi czas, z cukrem, z dużą ilością cukru. Ma to niby taki chemiczny, owocowy posmak, ale jednak jest po prostu słodką papką.
No, nie powiem, że to było jakieś dobre. Czyli czekamy na główne danie. No dobra, no to możemy wreszcie to danie otworzyć. Jest tutaj też napój. Oczywiście wszystko jest w nim utaplane. I już rozumiem, czemu dodali mokrą chusteczkę, żeby można się było wytrzeć z nadmiaru cukru, który wylewa się na wszystko po otwarciu tej racji. No ale najpierw spróbujmy napoju. Smakuje on dokładnie jak Skittlesy. Na początku wydaje się niby kwaśny. Taki... Nie, ale to nie jest dobre, to jest po prostu przesłodzone. Nie polecam. Nie wiem, czy dałoby się na czymś takim wyżyć, jeśli nie je się na co dzień takiej ilości cukru. Jeszcze raz przypominam, to jest kurczak z makaronem i z warzywami. Jak wygląda? No, nie powiem, że wyglądało apetycznie, ale pachnie jak takie standardowe, egzotyczne danie. Nie wiem dokładnie, jakie tu przyprawy czuć. No ale nie, ciekawie na pewno. Jak to smakuje? Widać, że mamy tu jakieś warzywka, jakiś makaron, nawet groszek jest i tego kurczaka. I to jest jedyna rzecz, która nie jest w tej racji słodka. I oczywiście ma smak takiego konserwowego jedzenia, ale naprawdę raczej miło mnie to zaskoczyło. Ale nie jest też słona. Na szczęście mamy dodatkowe przyprawy, w tym właśnie ostry sos, który zdecydowanie tutaj wleję i jest to sos Tabasco. Tak, jest teraz trochę ostrzejsze z powodu sosu. Nie, no po prostu nie ma nic złego do powiedzenia o takim jedzonku. Wiadomo, jest właśnie mocno przetworzone. Na pewno też nie jest jakieś apetyczne z wyglądu, ale nic do zarzucenia temu nie mam. I ogólnie w uproszczeniu moje odczucia dotyczące tej racji są takie, że jeśli ktoś chce dostarczyć sobie czterokrotnie za dużą dawkę cukru, to czemu nie? Ale po prostu niektórych z tych rzeczy nie udało mi się przyswoić. Jeszcze nie za bardzo rozumiem, jak ktoś ma całą paczkę Skittlesów do tego zjeść. Po prostu jest to mocno przesłodzone wszystko. Główne danie, czyli najważniejsza część tej racji, po dodaniu sosu, po przyprawieniu, było naprawdę całkiem niezłe. A tak, niestety nie sądzę, że dało się na dłuższą metę czymś takim żywić. No i tutaj mamy jeszcze kawę, której nie będę testować, bo jest to najzwyklejsza czarna kawa. Mamy do tej kawy śmietankę.
Mamy zapałki testowane już na początku. Jeszcze raz je przetestuję dla pewności. Dobra, ale nie ma po co się palić dalej. Na pewno wypalają się trochę szybciej niż zwykłe drewniane, ale nie jest źle. Jest też dodatkowa torebka z cukrem, jakby ktoś chciał się dosłodzić jeszcze bardziej. I papier toaletowy taktyczny, oczywiście po zjedzeniu tego wszystkiego. Przetestujmy jeszcze gumy. Z tego co wiem, są cynamonowe. Trzeba użyć Leathermana taktycznego. I możemy spróbować gum do żucia, które są małe i kwadratowe. Tak, zdecydowanie są cynamonowe, ale fajne, ostre, smakują cynamonem, więc polecam. Ocena samej racji nie byłaby szczególnie wysoka u mnie. Na pewno właśnie to główne danie uratowało ją, ale wszystkie dodatki były tak słodkie, że po prostu nie zupełnie się dało to zjeść. Więc to tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę. Jeśli ktoś ma jakieś pomysły na inne filmy, na recenzje, proszę o pisanie w komentarzach. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!